Przemiana Punka, czyli droga od buntu do wiary, z dedykacją dla naszych darczyńców, przyjaciół i wszystkich ludzi, którzy stanęli na naszej drodze, którzy nas wsparli, pomogli, którzy się za nas modlili. Czy to było potrzebne? Chciałbym wiedzieć, ale nic nie wiem. To jednak już bardzo wiele. To więcej niż muszę wiedzieć, by żyć. Nic to ja, a wszystko to Bóg. Idąc do Boga powoli odkrywam więcej niż nic, a nic to ja. I ten sam fakt skłania mnie do zaufania w wiarę, że istnieje coś więcej niż to, co widzimy. To wystarczy, by zacząć żyć na zawsze. Dlaczego ludzie nam zaufali, mi zaufali? Czy ja na to zasłużyłem? Na tę miłość, jaką mi dano? Na to wsparcie? Jak się odwdzięczyć? Jak oddać Bogu to, co od Niego przyszło? Wielu z was, kochani ludzie Boga, dało nam coś więcej niż tylko pieniądz. Daliście nam wsparcie, modlitwę, czas i zaufanie. Byliście, gdy was potrzebowaliśmy. Podarowaliście nam cząstkę siebie, swojego świata, weszliście do naszej rodziny. Zostaliście jej częścią już na zawsze. Przynieśliście nadzieję, radość. Dlatego wierzę, że przyprowadził was Bóg, nasze wy anioły. Teraz pozwólcie wykorzystać to, co przeżyłem na chwałę Boga, Maryi oraz świętych, których prosiłem o wsparcie w tych trudnych, lecz pięknych dla nas momentach życia. Postaram się opowiadać wszędzie i każdemu, kto zechce słuchać, świadectwo działania Pana Boga w życiu każdego człowieka. Nie ma sytuacji beznadziejnej. W każdej chwili życia Bóg działa tak, jak jest najlepiej dla nas samych. Nie ma człowieka, który byłby odtrącony przez Niego, przez Boga. Bo każdy, kto przyjdzie do Boga, zostanie poprowadzony przez życie tak, by na końcu cieszyć się życiem w boskim raju. Jeśli dodatkowo zaufasz Maryi i z nią pójdziesz ścieżkami Pana, poradzisz sobie ze wszystkim. Życie nie będzie łatwe i przyjemne w sensie cielesnym. Nie unikniesz cierpienia, ale obiecuję ci, że jak zaufasz Panu Bogu, jak zaufasz Kościołowi, poradzisz sobie ze wszystkim. Patrząc z perspektywy czasu na to, co mnie spotkało i na ciężar, który na mnie spoczął wtedy, wiem, że Maryja dała mi siłę tak wielką, że miłością Jezusa, jej Syna, mogłem niczym mrówka dźwigać ciężar dziesięciokrotnie przewyższający moje możliwości. To po ludzku niemożliwe. Paradoks. Ja nie mam wyglądu. Nie mam szacunku społecznego, majątku, charyzmy ani charyzmatów. A mam opowiadać o tym, jak działa Bóg? Ja nie lubię, a raczej boję się przebywać z innymi, poznawać nowych ludzi. Zamykam się w sobie i w gronie rodziny, najbliższej rodziny. Mam fobie społeczne i obawę o to, że swoim zachowaniem zrażę do siebie ludzi, że rozczaruję każdego, kogo spotkam.
Jednak Bóg sprawił, że w moim życiu pojawia się coraz więcej wartościowych serc. Jakim cudem? No właśnie. Cudem od Boga jest każdy dzień, każda osoba, każde wydarzenie, które poprowadziło nas przez życie do naszego domu. Dlatego mówię, tak Ojcze, ześlij mi swojego ducha, bym potrafił zgodnie z obietnicą podzielić się z ludźmi świadectwem mojego upadku, nawrócenia i łaski, jakiej mi mój Boże udzielasz każdego dnia. Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Maryja, oddaję Twojemu Synowi wszystko to, co robię. Ojcze, wielbię Cię moją świadomą myślą i Cię kocham. Duchu Święty, tchnij we mnie życie. Więcej materiałów z mojego świadectwa już wkrótce na YouTubie i na TikToku. Zapraszam też codziennie na różaniec o 21:00 na TikToku i na YouTubie. Na TikToku Nowo Nawrócony, na YouTubie W ciszy Boga. Zaczynam tak 20 minut wcześniej od czytania lektury duchowej, od Ewangelii, intencji, później różaniec i kompleta na zakończenie dnia. Błogosławionego dnia. Mam nadzieję, że Ci się podobało i że przynajmniej troszeczkę Ci pomogłem. Jeżeli masz wątpliwości, Bóg istnieje. Bóg Cię kocha. Bóg jest miłością, czystą miłością. A pełnia zbawienia jest w Kościele, naszym świętym Kościele rzymskokatolickim. Z Panem Bogiem.